Tak jest. No, drugi dzisiejszy OS równie długi, równie męczący. No, te kolejny, tak jak się spodziewaliśmy, były większe, ale no, udało się go skończyć. Mieliśmy oczywiście małą przygodę. Wystrzelił nam tłumik. Bardziej myślałem, że to jest może pasek się ślizga albo coś takiego. Okazało się, że jednak nie. Z tego powodu ostatnie 30 km jechaliśmy trochę wolniej. Ale i tak dało nam to dobry rezultat tego odcinka. Wygraliśmy go w klasie T4. W tym momencie znajdujemy się na drugim miejscu w Mistrzostwach Europy i w Mistrzostwach Polski, więc jesteśmy bardzo zadowoleni. Czekamy już tylko na niedzielę, gdzie są 4 krótkie odcinki, które też już znamy, bo już to jest nasz trzeci występ na Baji Poland, więc wiemy, czego się spodziewać. Czekamy na jutro. Co było dzisiaj najtrudniejszego? Chyba przed samym startem pogoda, która kaprysiła i nie wiedzieliśmy, jakie opony po prostu dobrać do pojazdu.